Witam wszystkich oglądających. Ja jestem Flatter i pewnie nikt mnie jeszcze nie zna, bo to jest dopiero pierwszy film na naszym kanale. Chciałam tylko powiadomić, że generalnie będą się tu pojawiać gry ze Star Stable. Dzisiaj mamy 17 listopada i jest nowa aktualizacja. Aktualizacja, na którą strasznie długo czekałam. Generalnie ja od jakiegoś pół roku gram w Star Stable, mam tam 20 już poziom, więc ogarniam. No to może przejdźmy i zobaczymy, bo mam faworytów wśród tych Islandów, ale zobaczymy, zobaczymy. To jest mój, nazwałam ją Rain. To jest oczywiście ten koń z aplikacji, ale wygląda jak Rosa z Mustanga, więc kocham ją. Dobra, nieważne, przejdźmy do kluczowego programu, czyli oto tu jest kuc islandzki, Boże Święty. Przejdźmy sobie może wszystkie tak dokładniej. Tutaj mamy generalnie wszystko opisane, jak chcecie, to możecie sobie przeczytać. Ja generalnie już to chyba gdzieś przeczytałam na jakichś spoilerach w CC Creations, ale możecie sobie przeczytać jeszcze raz. I 950 Star Coinsów, ale spokojnie, my na szczęście mamy Star Coinsy. Jezus Maria, jakie one są słodziutkie! Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ale tak się jarałam na to, Jezus Maria. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Myszę. Taką słodką myszkę. Jejku, jakie one mają tutaj takie puf, puf, takie, ojejku, policzki. Ja zawsze w ogóle tak przeżywam jakieś nowe konie w Star Stable. <laughs> Jezu, ale ten jest faktycznie cudowny, bo widziałam bardzo dużo ludzi, że właśnie mega, mega lubią tego srokacza i on jest, kurde, zarąbisty. Tak najlepiej to ja bym wszystkie kupiła. A no i mamy jeszcze takiego skarogniadego, tak mi się wydaje. Piękne są, piękne, piękne. Jeszcze sobie obejrzę w sumie bliżej je. Jeśli, o, dobra, jeśli uda mi się przejść oczywiście. Jaki ty jesteś słodziak, jaki ty jesteś słodziak. Piękny jesteście. Dobra, chciałam jeszcze tego zobaczyć w sumie z bliska. Nie no, mega. Boże. Piękne są. Boże. Ta mysza jest fajna, kurczę, ale jednak ten chyba powinien mieć jabłuszkę, nie ten. Ten jest taki, kurde, specyficzny bardzo. Bardzo specyficzny, inny, więc pewnie dużo ludzi kupi go po prostu, bo jest taki unikalny, unikatowy, ale kurczę, do mnie jakoś nie przemawia, ale generalnie bardzo mi się podoba maść, ale mam lepszych faworytów. A ten jakie ma jabłuszka, jakie ma jabłuszka cudowne. O mój Boże. Piękny jesteś. Generalnie powinien być jeszcze Siwus. Siwus będzie prawdopodobnie w aplikacji. W Forcie Pinta, z tego co wiem, powinien być kasztan. Więc jeszcze sobie zobaczymy tego kasztana i przejdziemy do zakupów. Wracam, jak już będę w Forcie Pinta. Dobra, ja już jestem w Forcie Pinta, Boże. Dobra, nie będę już więcej ukrywać, bo generalnie on jest jednym z moich dwóch faworytów. Ten kasztan, naprawdę, Jezu, on jest taki śliczny. No i mam teraz problem, którego pierwszego kupić, bo ten jest naprawdę przecudowny. O Jezus, kocham go. Boże, no dobra, dobra, najpierw pójdziemy, jeszcze pójdziemy tam z powrotem.
I pokażę wam jeszcze między kim się waham, więc <laughs> wrócę znowu za chwilę, jak znowu będę tam z powrotem w nowej grani. Dobra, jesteśmy już z powrotem. O, widzę, że tutaj już ktoś sobie Islanda kupił. Nie będę już ukrywać, że ten jest moim drugim faworytem. I kurde, na 100% kupię ich dwa. Tylko że który pierwszy? Który pierwszy? Wiecie co? Boże, bo tamten jest cudowny. Bo ja zrobię tak. Pewno kupię oba, tylko nie chcę kupować oba naraz, tylko kupię drugiego, jak już wytrenuję jednego, bo nie chcę po prostu na marne karmić tego drugiego, wiecie, i marnować siano. Kupię tego, bo ten jest tak jakby z nowej grani, a nie wszyscy, jak wiadomo, mają dostęp do nowej grani, bo trzeba mieć o właśnie że poziom 15. A to jest już, myślę, że dość sporo. A kurczę, ten z Forta Pinta to w sumie trzeba mieć chyba, nie wiem, pierwszy czy tam drugi, już nie pamiętam. Ten ma zarąbiste jabłuszka. Ja chyba od razu kupuję tego. I później jak wytrenujemy tego, to kupię kasztana. Dajemy kupuj konia. I teraz trzeba go jakoś nazwać, Jezus Maria. Dobra, ja do was wrócę, jak coś wymyślę, okej, bo mam pustkę w głowie. Dobra, więc już jestem z powrotem i wybrałam mu imię Karmel. Myślę, że mu będzie pasował, bo jest taki troszkę ciemno-karmelowy. Kupiliśmy go, Jezu, dobra, trzeba teraz na niego wsiąść i go ogarnąć. W ogóle też są nowe ogłowia, więc to też będzie trzeba ogarnąć. A, i mam dla was zarąbiście super ciekawostkę, której się dowiemy dopiero jak ogarniemy konie. Okej. Trzeba się rozebrać. Kurczę, szkoda mi, bo bardzo się przywiązałam do tego konia, no ale kurczę, dobra. Trzeba się rozebrać najpierw. Dobra, to będzie potrzebne. Okidoki, idziemy do naszego słodziaka, tylko najpierw jeszcze ustawimy konia. Aha, no tak, będzie trzeba go generalnie tutaj gdzieś postawić, więc już go gdzieś stawiam, gdzie by go postawić. Karmel słodki, jak karmel. Dobra, chodź tu. Mój piękny karmelku, daj się pogłaskać. Boże, jakie on ma w ogóle tutaj śliczne detale, Jezus Maria. Ej, ale naprawdę oni w tym SSO robią takie cudowne te konie. Patrzcie, on ma tutaj jabłuszka nawet na nosku. Zarąbiste. Dobra, uwaga, wsiadamy na niego. O Boże, jaki mały słodziak. O matko, teraz będzie trzeba się ubrać. Okej, to najpierw jego może jakoś ubierzemy. O kurde. Czekajcie, bo nic nie widzę. O, dobra. Boże, jakie on ma słodkie animacje. Zaraz będziemy sprawdzać jego chody i w ogóle. Może wrócę do was, jak już go przyodziam. Dobra, my jesteśmy już w miarę jakoś ubrani. Będziemy obczajać jakąś... Boże, jaką on ma słodką animację, on jest taki piękny. Pójdziemy na podwórko i będziemy patrzeć na jego chody. Dobra, więc to jest stęp. I Boże, jaki on jest cudowny. Coś mi się teraz, nie wiem, się zastanawiam, czy tu ta noga tak...
Nie odskakuje ta tylna, widzicie? W sensie tak o dziubinkę dosłownie. A nie, ona tak się rozciąga, wow. Jezus Maria, jak ja w ogóle patrzę na te nogi tutaj, Boże, jak one się tutaj ładnie wyciągają, to jest szok normalnie. Naprawdę. Coś cudownego. Jezu, tak żywa, tak żywa, tak cudownie, o Boże. Tutaj jak on... Kurde, jak on te... Niesamowicie tutaj ma te nogi, te mięśnie tutaj. Mu się tak super ekstra wszystko rozciąga. W ogóle ta grzywa jest tak mega i ogon. Pięknie się rusza to wszystko. Znaczy ja generalnie jestem po prostu zachwycona w tych <laughs> koniach, więc tak już będzie. No a generalnie nie wiedziałam, jaki dać zestaw, więc wzięłam zestaw biały. No ale kurde, cudowny jest. Dobra, jedziemy. Galopik. Nawet z dobrej nogi galopik. Ale ta nóżka, mam wrażenie... Znaczy też nie wiem, czy ona tak powinna tak tu, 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 tu. Chociaż, kurde, nie wiem, czy oni właśnie teraz specjalnie tak... Zrobię wam zbliżenie, nie? Na tą tylnią nogę na przykład. Ona się tak tu, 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 tu. Nie no, ale cudownie, jeszcze tak grzywa jak faluje, to mega to wygląda. Tylko że jak grzywa nie, tutaj jak się patrzy stąd, to nie jest tak źle. Boże, jaką on ma małą dupkę. Ale jakie ma fajne jabłuszka. Aha, to jest ten taki... To jest ten tolt, tak? Pu, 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 I'm so cute, który jest cute, ja jestem piękny kucyś. Dobra, i szybki galop. A, i właśnie, patrzcie. Znaczy, generalnie mega mi się podoba. Aha, bo to nie był jeszcze... Czy to był? Mega mi się podoba ta grzywa. Z boku przynajmniej. I mega jest tak, że żyje własnym życiem, a nie jest przyklejona do niego tak typowo, nie? Chociaż tutaj, no kurczę, nie wiem, czy to nie jest aż za bardzo. No chociaż, kurczę, teraz to tak źle nie wygląda, bo na początku mi trochę źle wyglądało tutaj, tak, taki namiot rozłożony. A dobra, bo chyba da się jeszcze szybciej. No, to tym najszybszym. To kurczę, mam wrażenie, że ta grzywa tak dostaje ten... Dostaje coś do głowy i nie wiem, o co chodzi z tym. Aż drży i się zastanawiam, czy to kurczę aż... Ale nie jestem zachwycona, bo tutaj wszystko ładnie nóżki leci. Nie no, generalnie jest super. Dobra, robimy zatrzymanie. No to zatrzymanie już gdzieś było w jakichś koniach. Pup. Też fajnie. Taki słodki mały kucyk. Aha, na spacji nie ma nic, okej. A, to jest chyba ten tolt. Się powaliło, bo on tam ma... Kurde, ja już nie wiem. To jest właśnie ten chód specjalny jego.
Co tak wysoko nóżki podkładam. To jest bardzo ładne. Ale patrzcie, jak pojadę szybciej, tu jest wolny galop. O, i tu jest to, widzicie? I to jest inne, ale to też jest jego. I to chyba jest Tolt, ale dobra, tak czy siak. Jest mega fajnym kucysiem. Sprawdźmy, co tam nowego w sklepie jest. Bo się zastanawiam nad tym ogłowiem. Kurczę, ale ze złotym? <gasps> Ale mam hajs na to. Kurczę, chyba kupię to. Co myślicie? No nie wiem, na razie zostawię może to. Uwaga, teraz najważniejsza część, znaczy najważniejsza część już była, dobra, nieważne. <laughs> Ale ważna część, o której się dowiedziałam, będą nowe konie magiczne i prawdopodobnie to będą magiczne Araby. A jaki mam na to dowód, że będą jakieś nowe magiczne zimowe konie? Zaraz wam pokażę. Wchodzimy sobie do sklepu, szukamy tych specjalnych takich ogłów, ogłowi. To chyba było te po prostu. Dajemy kup. I patrzcie to. Jest tutaj, że tego przedmiotu mogą używać jedyne następujące rasy. I są wszystkie rasy. Tutaj mamy kuc islandzki. I patrzcie to teraz, że jest Magic Arabian Shout Shield Breed. Magic Arabian Shout Dancer Breed. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam, ale widzicie to? A dobra, już wiem dlaczego Araby, bo to po prostu ma w sobie Arabian. <laughs> Magic Arabian po prostu, więc będą magiczne Araby. I się na to przygotujmy. Kurde, będą zimowe Araby magiczne i na pewno je kupię. Na pewno jednego przynajmniej, więc ja już wiem, że to będzie zarąbiste. No i tak to możemy sobie jeszcze sprawdzić sobie grzywy możemy.
A, tu jest ta. Koreczki. Koreczki. Ej, ale mu się tak fajnie ogon cieniuje. Aha, tu ma po prostu... A, bo on tutaj ma takie koreczki i koreczki z ogonem. Aha, dobra, bo zaczęli dodawać to. Szacun. Akurat, że
Zaczęli dodawać to, że <laughs> Boże, wygląda tu jak świnka jakaś. Naprawdę, on tu wygląda jak jakaś świnka, mi się to tak kojarzy. On ma taką grubą szyję, biedny. Jeszcze z tą grzywą taki... No. <laughs> Bo oni dodali, właśnie chciałam powiedzieć, że oni dodali te koreczki, że są albo oddzielnie z ogonem, albo bez ogona. I to mi się bardzo podoba. Kurczę, i się zastanawiam, powiem wam. Tak, grzywa mi się średnio podoba, ale widziałam, że dużo ludzi ją używa. Jeśli już, to się zastanawiam nad irokezem. Zostawię na razie to. Bo na pewno jak kupię kasztanka, to na pewno zostanie ta grzywa. Więc najwyżej napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby zrobiłam irokeza, czy nie. Bo tak jak mówię, na pewno jak kupię kasztanka, to na 100% będzie miał taką grzywę, jaką ten teraz. Nie będę mu nic zmieniać. Tak, to z tego miejsca chciałam się z wami pożegnać i mój koń Karmel. <laughs> Jezus, on jest przecudny. Widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję. Do zobaczenia i do następnego wideo. Pa, pa.